Dobra, w imię Boże, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. dwudziesty siódmy tydzień zwykły. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Apostołowie prosili Pana, dodaj nam wiary. Pan rzekł, gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie, wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola, pójdź zaraz i siądź do stołu. Czy nie powie mu raczej, przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił. Czy okazuje wdzięczność słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie, słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Popatrzmy troszeczkę na to słowo, któreśmy usłyszeli, z punktu widzenia, no można powiedzieć, naszej relacji z maszyną. Jakby to dziwnie nie brzmiało. Kiedy szukamy sprzętu, na którym będziemy jeździć, motora odpowiedniego, no to co się, co się liczy w jakiś sposób dla nas? Nie? On ma nam przede wszystkim służyć. To jest rzecz podstawowa. Kiedy wybieramy motor, na którym będziemy jeździć, bierzemy pod uwagę różne rzeczy. To jaki mamy styl, gdzie będziemy jeździć, na jakich trasach i tak dalej, i tak dalej. Czasem dochodzi do głosu jakiś może sentyment do marki, różne inne rzeczy. Ale myślę, że szczególnie dla tych, którzy jeżdżą dosyć daleko, jest istotne to, żeby on był niezawodny. Można powiedzieć, żeby służył, żeby, można tak nawet powiedzieć, wykonywał swoją robotę. Nie? To, do czego, to, do czego jest yy, kupiony, po co go mam, tak? I to troszeczkę tak jak tutaj z tą historią tego, tego sługi, tak? I tego, że my mamy w pewien sposób być wobec Boga jak słudzy. Nie? Mamy wykonywać swoją robotę. Czy my będziemy dziękować, tak, jeżdżąc na motocyklu, będziemy dziękować w jakiś sposób mu za to, że on jest niezawodny? No pewnie nie. No, może tam w jakichś rozmowach będziemy mówić, tak, fajnie, udało się kupić coś, co jest niezawodne i tak dalej. Ale czy to będzie jakaś taka większa relacja <laughs> czułości, można powiedzieć? Raczej nie.
Traktujemy to jako pewnego rodzaju normalność, nie? Po to kupujemy, żeby to nam służyło, żebyśmy nie ślęczeli nad nim ponad miarę i, i nie naprawiali, tylko żeby zrobił swoją robotę. Nie? I tu myślę, że w kontekście też tej Ewangelii, tego, tego stwierdzenia, które pada na końcu, tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie, słudzy, słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Warto, żebyśmy popatrzyli właśnie na to, jak wykonujemy nasze obowiązki. Czy jesteśmy wierni takim najprostszym rzeczom, można powiedzieć, do których zostaliśmy wezwani w naszej pracy. Nie? Czy ta moja praca to jest chowanie się po kątach, czy to jest wykonywanie tego, co, do czego mnie zobowiązano? Jak jest z tą moją służbą? Nie? Jakim, można powiedzieć, względem Boga jestem narzędziem? Czy takim, które jest niezawodne, które wykonuje skutecznie swoje zadania? Czy jestem takim, którego trzeba wieźć co chwilę do mechanika, które na każdym lepszym zakręcie, zamiast się złożyć ładnie do zakrętu i przejechać, to ono się składa, ale na poboczu do tego, żeby je wciągnąć na lawetę. Jak to jest z tym moim wykonywaniem wszystkiego, co mi polecono? Czy potrafię powiedzieć, sługa nieużyteczny jestem, wykonałem to, co powinienem wykonać? Słowo Boże na motorze.